To właśnie wszystko kocha się w przyjaciołach i kocha się tak, że człowiek czuje się winny w swoim sumieniu, jeżeli nie kocha tego, kto odpłaca miłością, albo kochającemu nie odpłaca miłością, nie żądając od niego niczego oprócz oznak życzliwości. Dlatego to ogarnia taka żałość, gdy umiera przyjaciel i taki mrok bólu, dlatego słodycz przemienia się w gorycz. Serce tonie we łzach, i utrata życia, która spotyka umierających, śmiercią się staje dla żyjących. Szczęśliwy ten, kto kocha Ciebie, kto w Tobie kocha przyjaciela, a nie przyjaciela ze względu na Ciebie. Ten bowiem tylko nie traci nikogo drugiego, komu droższe są wszyscy w tym, którego utracić nie można. A któż to jest, jeśli nie Bóg nasz, który stworzył niebo i ziemię i który je napełnia, ponieważ napełniając, stworzył je właśnie? Ciebie nie traci nikt, chyba ten, kto cię opuszcza, a gdy cię opuszcza, dokąd się udaje, albo dokąd ucieka, jeżeli nie od ciebie pełnego łaskawości, do ciebie zagniewanego? Czy bowiem w karze, która go dosięga, gdziekolwiek nie spotyka się z twoim prawem? A právo tvoje to pravda. A pravda to ty